Trwają prace przy budowie nowej nawierzchni na ulicach Komierowskiej i Stodolnej. Inwestycja jest warta 1 300 000 złotych i ma być ukończona na początku października. Wykonawca zapewnia, że wszystko idzie zgodnie z planem i dojazd na cmentarz komunalny przed Dniem Wszystkich Świętych nie będzie utrudniony.
Prace są dosyć zaawansowane, ponieważ mamy już praktycznie w 95% wykonane obramowania. Mamy też część chodnika, już ułożoną kostkę polbrukową, ale jesteśmy w trakcie właśnie tutaj wymieniania oświetlenia ulicznego, a także tutaj prac związanych z wymianą kanalizacji deszczowej na odcinku od ulicy skrzyżowania z ulicą Niechorską do skrzyżowania z ulicy Stodolną.
Jak długo jeszcze mieszkańcy tej ulicy będą musieli mierzyć się z tymi niedogodnościami?
Sądzę, że do końca miesiąca, zgodnie z terminem, który mamy do 5 października, powinniśmy tutaj się uporać z tymi wszystkimi robotami, ponieważ najtrudniejsze mamy już za sobą, pozostały już tylko tak naprawdę roboty związane z korytowaniem głównej nawierzchni, jaka jest na ulicy Komierowskiej, wykonanie podbudów oraz masy asfaltowej. Częściowo chodnik już mamy tutaj wykonany do skrzyżowania z ulicy Wysoką. Tutaj na odcinku od ulicy skrzyżowania z ulicy Wysoką do ulicy z Popiełuszki będzie wymienione oświetlenie uliczne i będzie wykonany chodnik, aby połączyć te dwie drogi ze sobą.
Dobra, i panie prezesie, wspomniał pan, że 5 października, czyli jakby ta bezpośrednia bliskość Wszystkich Świętych, no tutaj nie ma żadnego zagrożenia.
Nie, nie widzę tutaj żadnego zagrożenia. Termin nie jest tutaj z tej strony zagrożony. Te najbardziej newralgiczne rzeczy, które by mogły nas spotkać, na szczęście nas nie spotkały, więc tutaj prace przebiegają pomyślnie.